Nazywam się Marek Niedźwiedzki, na Stadionie Narodowym jestem pierwszy raz, co znaczy, że nie byłem na koncercie Madonny. Tak wyszło, ale stadion robi niesamowite wrażenie, a poza tym myślę, że przeniesienie targów z Pałacu Kultury, który nie ma miejsca na takie targi, w takie miejsce, jak jesteśmy tutaj, to był najlepszy pomysł organizatorów. Ja co roku jestem na tych targach i wreszcie tutaj jest czym oddychać i można się przejść i rzeczywiście to wszystko obejrzeć. Robi wrażenie, niesamowite, tylko zastanawiam się, gdzie jest trawa. A, trawa to tylko wtedy jak mecze chyba. No tak. Nawet jak się jedzie przez Warszawę, to miło jest spojrzeć w tę jedną stronę, żeby zobaczyć Stadion Narodowy, a teraz jak już tu jestem, to od tej pory stanę się fanem. Na Paula McCartneya przyjdę na pewno.
Na co dzień książka nie gości na tych trybunach sportowych. Rzeczywiście stadion oferuje znacznie większą powierzchnię. Przygotowaliśmy na trybunach scenę, na której zasiadają znani autorzy, którzy przyciągają szerokie rzesze zwiedzających. Te telebimy i ta cała technika, powiedzmy, audiowizualna tutaj bardzo nam pomaga w tym przedsięwzięciu. Był nawet dyrektor największych na świecie targów książki we Frankfurcie, który powiedział, że zazdrości nam takiego miejsca na organizację targów. No, jest tu mnóstwo atutów, które mamy i możemy z nich korzystać, między innymi znakomite sale konferencyjne, bo targi książki to właściwie nie targi, to wielkie święto i festiwal książki.
Proljeće nam moje srce.